Cześć, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy niedzielę, jest godzina 7:43, za niedługo wychodzę do pracy, a później jadę do domu. Jadę do domu na 2 dni. Niestety we wtorek muszę wrócić, bo mam nockę w pracy. I tak to właśnie wygląda. Stwierdziłam, że nagram sobie vloga, może coś będzie się działo w domu. Jeżeli nic ciekawego się nie będzie działo, to po prostu ten vlog nie pojawi się na kanale. A jeżeli już się pojawił i go widzicie, oglądacie, to mam nadzieję, że nie był nudny, nie będzie nudny. Dajcie po prostu znać, czy chcecie te vlogi, bo widziałam, że kilka z Was pisało, że bardzo cieszycie się, jak dodaję vlogi, że lubicie je oglądać. Stwierdziłam, że po prostu jak mam wakacje, mam troszkę więcej czasu, to będę mogła nagrywać te vlogi częściej, będę mogła Wam je wrzucać, więc dajcie proszę znać na dole, czy na pewno tak chcecie. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, a mimo wszystko coś tam jednak w tych vlogach zobaczycie. Dokończę tylko się pakować i zaraz wychodzę do pracy. Pewnie odezwę się do Was jakoś z drogi do domu albo już później w domu. <laughs> Cześć, jest godzina 16:30, wyszłam właśnie z pracy, ruszam do domu, do Czyżewa, jadę nareszcie. Dzień strasznie mi się dłużył i aby już nie przedłużając, wsiadam, ruszam i jadę. Odezwę się do Was pewnie jakoś jutro albo jeszcze dziś wieczorem. No zobaczymy, jak czas pozwoli. No to tak, chciałam pośpieszyć, chciałam dojechać sobie szybciutko do domu. Zjechałam z ekspresówki i wjechałam w gigantyczny korek. Robiona jest trasa, wiecie, trasa Warszawa-Białystok, pewien odcinek drogi. Raz, później jest chwila ekspresówki, znów jest dalej robiony. I niestety dzisiaj przy niedzieli myślałam, że sekunda i będę w domu, tak jak to zazwyczaj bywało. A tu trafiłam na taki mega korek, coś po prostu chyba jest zablokowane, nie wiem. Jest niedziela, na pewno nic nie robią, nie remontują, więc może gdzieś jest ruch jakiś wahadłowy i po prostu cały czas te samochody stoją i czekają. Nie mam pojęcia, chciałam <laughs> pośpieszyć, tak mi się śpieszyło, a teraz muszę stać i po prostu czekać.
Hej, jestem już u siebie, dojechałam, tak jak myślałam, po drodze właśnie z Warszawy. Był taki korek, bo były dwa wypadki, dodatkowo tir leżał przewalony, jakoś chyba złapał pobocza po prostu i spadł na bok i przez to ludzie po prostu zwalniali, cały czas troszeczkę ruch był opóźniony, ale jakoś dojechałam. Później jeszcze poszłam szukać taty, był u wujka na grillu, tak więc przyjechałam, jeszcze tam sobie z nimi posiedziałam, teraz jestem już u siebie, zaraz rozpakuję swoją walizkę, pójdę się wykąpać i tak właśnie dzisiejszy dzień będzie wyglądał. Nie wiem jeszcze, co będę robić jutro, jeżeli coś będzie działo się więcej, to na pewno Wam nagram. Na razie się żegnam. Heja, jest kolejny dzień, dzisiaj mamy poniedziałek. Byłam na spotkaniu właśnie z przyjaciółką w Zambrowie, czyli w miejscowości niedaleko siebie. Jeżeli stąd jesteście, to dokładnie wiecie, a jeżeli nie, no to i tak Wam nic to nie powie. Właśnie wracam do siebie. Jadę jeszcze, muszę zajechać do babci Łukasza, tam na herbatkę, na kawkę. Pewnie zobaczę się też z Łukaszem tam na miejscu, bo też jest tutaj u siebie w domu. A tutaj ma teraz przez pewien okres pracy, więc tutaj siedzi. I tak to wygląda. Jadę, nic się w sumie dzisiaj ciekawego nie działo. Jutro jest wtorek i jutro już niestety wracam do Warszawy, bo mam do pracy na noc. Tak więc tak, jadę bezpiecznie. Odezwę się do Was może jutro przed wyjazdem, a jak nie, to dopiero z Warszawy. Cześć, witajcie we wtorek. Mamy godzinę około 8 rano. Może zaraz wybiorę się na zakupy, skoczę też na ryneczek. Wyszykowałam się, pomalowałam. Nie chcę mi się dzisiaj spinać włosów, bo tak jak mówiłam, mam dzisiaj w pracy nockę, więc no nie będę ich prostować, po prostu je spięłam sobie, wiecie, w takiego koka.
Tak, zwyczajnie, nie chciało mi się nic z tym robić. Na sobie mam narzutkę z Allegro. Kiedyś już Wam pokazywałam taką czarną, jak byłam też w domu. Będzie też ona pokazana w holu niedługo na kanale. Tutaj mam na sobie też tą koronkową, fajne wykończenie tej bluzeczki z H&M-u. One są teraz na przecenach w promocji. Ona jest na takie ramionczka. Kupiłam ją za 40 zł. Te wykończenie ona też ma takie koronkowe. Pokażę Wam zaraz w lustrze, jak to wygląda. Tak się prezentuje właśnie ta całość. I do tego mam jakieś zwykłe czarne spodnie, czy to leginsy, też kupione w jakimś centrum chińskim, nie pamiętam. Tak prezentuje się całość. Tutaj ta narzuta ma takie właśnie klapy. Ostatnio właśnie tutaj też Wam pokazywałam czarną. Tak się prezentuje, zobaczcie, możecie ją sobie jeszcze tak zapiąć szeregowo i wtedy fajnie to wygląda. I z tyłu właśnie ma też ten sznureczek i taką klapę na plecach. Bardzo ładnie się to prezentuje. Do tego zaraz założę jeszcze białe trampki, biorę korsa i uciekam na zakupy. Odezwę się do Was pewnie no jakoś już później, może przed wyjazdem, a jak nie, to tak jak mówię, dopiero z Warszawy. Wiecie co, mam jeszcze do Was takie pytanie. Kiedyś kupiłam swojej siostrze taką ogromną tą świecę Yankee Candle i tutaj nie wiem, czy to jest kwestia zapachu, czy kwestia świecy, ale zobaczcie, ona była cała żółta, a teraz u dołu zrobiły się takie pomarańczowe plamy. Może wiecie, od czego to się stało, bo nie mam pojęcia tak na dobrą sprawę. Na początku myślałam, że może nierówno się spalać właśnie jak źle przycięty jest knot, albo jak za krótko ją palimy. I oczywiście paliłam tak, aby wszystko się tutaj rozpuszczało ładnie i stopniowo razem schodziło w dół, żeby tutaj nic się nie osadzało, żeby ta świeca, wiecie, równomiernie się paliła. Ale nie mam pojęcia, dlaczego zrobiło się coś takiego. Jeżeli mieliście taką sytuację, to dajcie proszę znać, co mam zrobić i czy w ogóle da się tego uniknąć, czy to po prostu ta świeca tak akurat miała ten zapach. W ogóle też tutaj porobiły się, zobaczcie, jakieś takie czarne plamy. Może to jest ten knot, który się zwalił, nie wiem, jak tu siostra to zrobiła, ale no to mi nie przeszkadza, tak? To żaden problem, tylko chodzi mi najbardziej o ten kolor tutaj. Nie mam pojęcia, co się stało, bo jest on na samym dole, zobaczcie, na samym dole tej świecy. Nie wiem, nigdy wcześniej tak nie miałam. W tej mojej różowej, którą mam, Pink Sands, też nie mam czegoś takiego, nic się złego nie działo z tą świecą. A tutaj w ogóle jakieś takie, ona zmienia kolor od spodu. Powiedzcie proszę, jeżeli mieliście taką sytuację, czy wiecie, czym to jest spowodowane. Będę bardzo wdzięczna.
Byłam na ryneczku, kupiłam sobie spodnie, też wrzuciłam Wam przebitki, jak one się prezentują. Bardzo fajne, kupiłam je za 35 zł. Tutaj mają gumeczkę, są też na guzik i dołączony był w zestawie taki brązowy pasek. Bardzo fajne, mięciutkie, rozciągliwe, super się prezentują. Też Wam pokazywałam właśnie, jak wyglądają na mnie. A więc takie spodnie za 35 zł, dzisiejszy zakup oraz taka zwykła, brązowa, mała torebka z takimi frędzlami za 28 zł. 28. Takie dwa zakupy. Zaraz uciekam na kawkę do mamy Łukasza i do Was odezwę się jakoś później. Zobaczcie, tak prezentuje się ta torebka. Bardzo mi się spodobała, były też jeszcze takie jakby biało-beżowe, ale stwierdziłam, że taka brązowa będzie fajniejsza. Nie wiem jeszcze, do czego będę ją nosić, ale jest bardzo fajna, bardzo mi się spodobała. Zwykła taka, wiecie, taki brązowy, kamelowy kolorek. Bardzo ładnie się prezentuje. Uciekam. Jestem już u siebie, dojechałam i powiem Wam, że trochę długo <laughs> jechałam, bo znów były korki, znów troszeczkę stałam na tych robotach drogowych, ale to nic, ważne, że jeszcze mam dużo czasu. Specjalnie wyjechałam wcześniej, żeby bez problemu zdążyć do pracy. Jeszcze szybko coś zjem, jakąś kolację i za chwilę będę wychodzić. Chyba kończę już tego vloga na dziś, bo i tak nie nagram już Wam nic więcej ciekawego i pewnie ten vlog był nudny, ale takie vlogi też muszą się czasem pojawiać. Życzę Wam spokojnego dnia albo miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. I co? Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pa pa!